Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, słuchajcie, z Fortnite'a. Gramy dzisiaj ten nowy tryb Blitz, czy jak coś tam nazywa. Yy, oczywiście gram sobie dzisiaj solo, tylko że po prostu włączyłem te czwórki, czy tam jak mi tu dobrało jakichś graczy. Powiem wam, że przed odcinkiem zagrałam sobie meczyk, mówię, ja nie mogę, jak to idzie. No i muszę... Wpadłem na pomysł, że no, no nagram, nagram, słuchajcie, jak przeprowadzam totalną dominację, deklasację i inne trudne wyrazy tutaj nad innymi uczestnikami. Zobaczcie, jak mi to idzie. Widzicie, jak mi to idzie, mam już taką wprawę, normalnie tak się wczuwam, że to jest hit. Tylko jest jeden problem, bo ja ogólnie ten tryb, ten Blitz coś tam, to gram, no dosłownie teraz drugi raz, drugi raz w życiu. No bo mówię, przed, przed odcinkiem zagrałam jeden meczek, żeby zobaczyć, jak to tam się, jak to wygląda. Tam jakieś supermoce się dropi na początku jakby gry, później coś tam, coś tam się dostaje, co chwilę, co drugi poziom, czy tam co jeden, o, i teraz powinniśmy coś dostać. Tylko że ja nie ogarniam totalnie tych broni, nie wiem, co jest dobre, co jest złe z tych broni tu, dlatego <laughs> mogę podejmować jakieś złe, złe wybory, widzowie. Ale to nic, nie będziemy się tym przejmować, no bo po czasie na pewno się nauczę. Ale bronie tu nie grają roli, człowieku. Tutaj umiejętności, te dwadzieścia parę tysięcy godzin w grze. Zobacz, człowieku, jak to chodzi. Patrz teraz. Patrz, totalna dominacja, deklasacja przeciwnika. Widziałeś to? Z kilometra, z kilometra. Zobacz, zobacz, patrz, patrz. Dobijamy go, tamtego. Nie trafiłam nawet, ale ważne, że tutaj teammateci poradzili sobie. Naprawdę widać profesjonaliści. Wziąć to, go Tommy Guna, a wezmę, a co? <laughs> Tommy Gun, jak Tommy, Tommy Gun, yo. Dobra. Ile zostało graczy? dziewiętnastu graczy zostało. Kurczę, dobrze nam to idzie. Dobrze nam to idzie. Mamy dobrą, dobrą pasę po prostu. Tylko coś nie słychać za blisko żadnych ludzi. Jest dosyć spora cisza i wykrakałam. Szkoda, że nie mamy nic, żebym mogła jakoś szybciej tam się dostać. Jakiegoś pakietu mobilności, jakichś skoków czy innych. Bo widzę, że tam sobie teammate radzi nieźle. No i dobra, w sumie nie musiałam nic robić. Nie musiałam nic robić, zdeklasowali ich. O, jakiś pistolet maszynowy, ty, wezmę go, bo on jakiś mityczny. O, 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 o. Tylko Tommy Gun, ja patrzę, że on bardziej na blisko jest, dobra. Przechodzimy do planu B. Skoro przeciwnik nie może znaleźć nas, my znajdźmy przeciwnika, widzowie. Gdzie oni są? Gdzie się ukrywają? Gdzieś tu powinno. Kurde, no mam lipne bronie na odległość. Eee, nie mam lipnych, dobra.
No i widzicie, właśnie to jest to, że ja jeszcze nie wiem, która broń jest dobra na odległość, która daleka, bo... Znaczy słaba, bo ja nie znam tych broni. Dobra. A ty czegoś tu skradasz? No i patrz, no i profeska, zaraz będzie meczek wygrany. Nie no, ja wam powiem, że ja zaczynam lubić ten nowy tryb. To jest coś dobrego, to jest coś dobrego i fajnego. Ale ja jestem głupia, bo ja żem wyrzuciła na początku ten miecz taki, co mieliśmy. A z tym mieczem byśmy dobrze skakali. Jak, no jak małpy byśmy skakali. A ja żem go wyrzuciła, kurczę, jak żeśmy lądowali, no ale trudno. No ja mam lepszy shotgun. No i proszę, tak jest! Swoją drogą to to jest chyba najszybszy jakby tryb Fortnite. No, daj, dajcie spokój, ale ten poprzedni mecz ile on trwał? pięć minut? W ogóle on jest nastawiony ten tryb na mega szybkość, bo tu od razu respisz się w busie, no nie? I od razu lądujesz. Także to jest wszystko na speedzie robione. Dobra, mamy chyba jakieś gówniane te supermoce, ale mimo wszystko myślę, że sobie poradzimy bez problemu. Bo dobrze nam idzie. Dobra, to by było warto wypić. Gdzie jest przeciwnik? Gdzie jest przeciwnik? Widziałam, że lądowali. Dobra, tam jest. Ogniem w niego strzelmy. A tu ogólnie jak się zginie, to się chyba nie odradza, nie? To nie jest tak jak na reaktywacji, właśnie. Czyli trzeba... Trzeba uważać. Ale go zebrał skok, siła, człowieku. O, o, on mnie próbuje dominować. Dobra, udało się. Człowieku, chciałeś mnie napaść, chamie. Ja pierniczała się, żem zlękła, idziemy się leczyć. Kurde blade. Dobra, to już mało brakowało, mało brakowało, żem trochę się zagubiła z tymi brońmi, żem tam źle zaczęła wyciągać bronię i... No i mogło być niefajnie. O kurczę, nasz teammate leży. Zniszczyli go. Idziemy. Gdzie musimy go ocalić? <laughs> On se lutuje, nie? On se zbiera fanty. <laughs> Ej, coś podniosłam. Ale nie wiem co, jakiś medalion taki. Dobra, w sumie nieistotne. Bierzemy to, leczymy się. Uuu, to wygląda na fajne. Biorę to.
To też wygląda na fajne. To też, ale już nie mam miejsca. Mam takie super bronie, że to jest hit. Chociaż w sumie zamiast Tomigana może bym to wzięła, bo to... To jest dobre, dobra, to jest na pewno dobre, bo to jest pistolecik, słuchajcie. Pistolecik strzela po prostu jak szalony. O, idziemy do Rifta, nie pójdziemy do Rifta. Pójdziemy do tego. Idziemy po prostu napaść, wiecie. Napaść jakiegoś przeciwnika, którego zobaczymy jako pierwszego. Poczekaj, widzicie przeciwnika? Musimy ratować teammate'a! Teammate jest w opałach. Dobra, dobra, idziemy, S O S, halo! Teammateci pozostali. Powinniśmy go wszyscy ratować. Boże, sztupę! Niestety, widzowie, no drugie miejsce, no trudno. Czasem tak bywa, tak. Jak to mówią, do trzech razy prób, ten sztuka, czyli pierwszy raz nam się udał, drugi, no drugie miejsce, jak to mówią, czyli trzeci raz to będzie miejsce pierwsze. Tak, jestem tego pewna. Yy, ogólnie ten poprzedni raz, ten drugi raz, to też by było pierwsze miejsce, tylko ja po prostu chciałam, żeby tym moim przeciwnikom tak się nie robiło przykro cały czas, bo no widzieliście, no co. Po prostu była nieustanna domina. U, u, zaskoczył mnie! Chamie! Właśnie, była po prostu nieustanna dominacja z mojej strony. Dobra, dobijamy go i spadamy, spadamy! Kurde, ale jestem głupia. Dobra, pijemy to. No, tu już było ciężkawo. Dobra, tu mamy oponentów, oponentów mamy. Nie mogę opanować fullauta, nie mogę opanować fullauta, zgłaszam to. Uuu, napadli mnie. Dobra, udało się pokonać. Dobra, z drugiej strony. Dobra, pokonany. Dawaj amunicję. Dobra, druga broń. Jest dobrze, jest dobrze, jesteśmy na dobrej drodze, widzowie. Tamtemu dobitkę. To teammate tego, co mnie napadł. A to jego przeciwnik. O, jeszcze pode mną oponent. Dobra, dojazdówka, dojazdówka na oponenta. I to miganem. Kurde, ja mam za dużo H P. Ryzykuję. Dobra, jest dobrze. Zaryzykowałem, ale się opłaciło. Kurczę, mówiłam wam, to będzie dobry mecz. To będzie dobry mecz, ja nie sądziłem, że aż tak, ale będzie dobry.
Dobra, zbieramy amunicję. To migana trzeba przeładować. I lecimy. Kurczę, tyle oponentów, zobaczcie, u, ukatrupionych, ale z amunicją, no, no jest ciężkawo. Z H P też jest ciężkawo, ale zobaczcie, zostało mi trzy H P. Naprawdę mało brakowało, żeby wywiązała się z tego afera od razu na początku filmu, tak? Mało brakowało, naprawdę, trzy H P było. Ale po prostu ja miałam dane ten mecz wygrać. Dlatego ja już wiem, ja już wiem, ja już się nie stresuję. Ja wiem, że ten mecz już jest y, ogłoszony zwycięzcą dla mnie. Tak. Tak, tylko muszę go poprowadzić do końca z głową, z głową i w ogóle bez stresu, bez nerwów. Ale poradzimy sobie z tym. Dobra, pyk, jeszcze, o, miksturka duża do wypicia. Dar wiatru, z wyposażonym kilofem poruszasz się szybciej. Dobra, będę jak wie-, wicher. A ten banan to czego? Zjemy se. O, wezmę to, będę rzucała tym ludzi, bo ja wiem, co to jest. To ukatrupia na hita. Mamy challenge, widzowie, w tym odcinku, musimy kogoś u-, u-, ukatrupić tym. Lecimy. Ej, zostawcie mi! No kurwa!